Cześć, witajcie ponownie w już trzecim odcinku serii Kanciasty. Yy, kanciasty, kanciasty poranek. Ja nazywam się W B D R i zapraszam na ten odcinek. Pokażę wam, co zrobiłem pomiędzy odcinkiem. Zrobiłem tutaj takie stoliki jakby z dirta. Napisałem na nich, że co, pie-, co piątą, piętnastą, dwudziestą, trzydziestą i pięćdziesiątą subskrypcję będę zjadał placek. Cały, dla was, subskrybentów. Co jeszcze zrobiłem? Tu już weźmiemy sobie materiały na budowę. Hmm. Tu trochę wyrównałem teren. Tu porozmnażałem trochę owiec i kur kilka. Jajko? Jajko. Trzy jajka mamy, sobie rzucimy do środka. O, kurczak nawet nie wypadł. Dobra, to pierw przebiegniemy sobie się... E, pierw przebiegniemy do, się do domku. My przebiegniemy się do domku. Pobiegniemy do domku. <laughs> Prześpimy się. Jak może spać tylko w nocy, jak jest noc. Hm. Dalej, dalej. Znajdziemy coś i zjemy na pewno. Jeszcze przed spaniem, bo możemy zaraz umrzeć. I teraz będzie najlepsze. Cia. Ninja. Dobra, będę miał... Tam trzcinę sobie stamtąd wziąłem i tu wziąłem, żeby mieć na cukier, żeby móc robić placki. A tu zrobiłem zagrodę dla owiec i je porozmnażałem, ale to już mówiłem, tu kurnik. Tu zrobiłem taką półautomatyczną far-, farmę zboża? No, farmę zboża. On działa, że tu na razie się wchodzi, później to będzie wszystko na redstone. Nie, na razie się wchodzi, tu robi.
To automatycznie zbiera e, wszystkie zbo wszystkie zboże. Tu to ładnie wpływa do tych, do pojemników. Nie, do miejsca zbioru i, i ja stamtąd to zabieram. Dobra. I to wszystko na razie, co zrobiłem. Aha, tu trochę przekopałem górę. Jeszcze i to wszystko. Dobra. To ja się zabieram za budowę. Za budowę i będziemy... I ja do was wrócę po tym, jak już wybuduję ten, tą całą stodołę. Dobra, to żegnam. Cześć, witam was już. Eee, już wybudowałem tą stodołę, tylko pokażę jeszcze zmiany, które zrobiłem podczas budowy. Tu zakopałem tą kopalnię, bo wszystko już wydobyłem z niej. Dorobiłem dwa placki. Stodoła z daleka wygląda tak. Tu zrobiłem kopalnię. Taką już porządną. Stodoła tak się prezentuje. Ogrodziłem tam automat-, półautomatyczne pola. Tu zrobiłem furtkę, żeby mi potwory nie wchodziły. E, tu zrobiłem z cobblestone'a, czyli z kamienia, z bruku. Podłogę, krowę sobie przyprowadziłem, żeby mieć świeże mleko. Takie pięterko małe. Jak to się zawsze, jak to jest w tych, w stodołach takich. To tylko nie przyniosłem wody. Właśnie to zrobimy. I wodę umieścimy tutaj. Nie zrobiłem podpór. To też teraz sobie zrobimy.
Co? Aha, dobra. Jeszcze zrobiłem... Nie zrobiłem, tylko rozmnożyłem owce. Teraz ich już jest więcej. Około dwudziestu iluś. Takie przejście malutkie. Tu jest moje... Tu są moje wszystkie owce. Nie jest ich dużo, ale są. Kurczaki też trochę, ale to tylko z samych jajek. Ujo! O Jezu! Ten mnie wystraszył. A mnie wystraszył. Skąd on zeskoczył? Uff, aż mi dech zaparło. Ojeny. Serce przyspieszyło z dziesięć razy. Skąd on wyskoczył? Chyba stamtąd. Jakoś to będę musiał oświetlić. Uff. Pulsu nie będę podawał, bo jakieś sto sześćdziesiąt będę miał. Oj, wystraszył mnie ten pająk. Co jeszcze zrobiłem? Yy, tu z-, wyciąłem połowę do lasu. I to wszystko, co zrobiłem. Stodołę. Mm, no. Ow-, owce. I w następnym odcinku planuję zrobić mob grinder, czy mob grinder, mob spawner, czy jakoś tak, y, na podstawie mob grindera, mob spawnera Madzi, y, Marii Moniki Magdaleny, szesnaście na szesnaście, czy jakoś tak. Jak ją subskrybujecie, to powinniście wiedzieć. Ale tu na zewnątrz taki. I, i to właśnie planuję zrobić w następnym odcinku. Ja z wami się na razie żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy będziemy budować mob grinder. Mob spawner, mob grinder. Do zobaczenia. Siema, nara, pa.